Witam wszystkich, z tej strony Akwarystyczna Cebula. Dzisiaj odcinek trochę zawierający wiedzy i oczywiście o tym, jak przycebulić na akwarystyce, czyli naszym hobby. Przewodnim tematem dzisiejszego odcinka będą, jak widać, szyszki olchy. Po co one nam w ogóle, co się z nimi robi i tak dalej, i tak dalej. Od wielu lat są one stosowane w akwarystyce jako powszechnie dostępne źródło różnych związków pod nazwą garbniki. Dużo osób posiadających akwaria coś tam wie, że powinny one być, ale tak naprawdę do czego one służą i co one dokładnie robią, no raczej nie byliby wam w stanie przedstawić. Upraszczając i w skrócie. Po pierwsze, zatrzymują one mikroelementy w wodzie, które są potem łatwiej dostępne dla roślin. Po drugie, wiążą i chelatują związki takie jak metale ciężkie, które mają negatywny wpływ na zdrowie naszych ryb, krewetek czy nawet roślin. Szyszki olchy w krewetkariach są często stosowane, gdyż przy odczynie zbliżonym ku obojętnemu oczywiście wody są one w stanie lekko obniżyć pH, co jest wskazane, gdyż większość krewetek, ale nie wszystkie, lepiej się czują przy niższych wartościach oraz lekko obniżają twardość wody poprzez wiązanie różnych jonów, ale są też używane w aspekcie dekoracyjnym. W internecie, na różnych giełdach, aplikacjach, różnych aukcjach internetowych można nabyć szyszunię za cenę w przybliżeniu 4 do 7 zł za 10 gram. Jest to około 20 większych szyszek. Są szkoły mówiące o tym, ile szyszek na ile litrów wody wyławiać, nie wyławiać. Człowiek czytając przez 10 minut na różnych forach informacje może się pogubić. Wydaje mi się, że najlepiej zastosować metodę, która najlepiej sprawdza się w akwarystyce, czyli wszystko powoli i spokojnie. No chyba że nam akwarium się nam wylewa i pół mieszkania jest zalane, no to wtedy oczywiście pośpiech jest wskazany. W każdym razie ja wrzucam jedną szyszkę olchy uprzednio zalaną wrzątkiem na każde 10 litrów objętości naszego szkła. Czyli łatwo obliczyć 50 litrów, 5 szyszek i wsio. Po miesiącu dorzucam kolejne 5 czy 4, w zależności do jakiego zbiornika je wrzucam. I czy mi się chce bądź nie chce, wyławiam te uprzednio wrzucone. Łapiąc temat przewodni naszej serii. Jak przycebulić? Najlepiej w okresie wiosennym, czyli w tym, w którym znajdujemy się teraz, można wybrać się do lasu, gdzieś oddalonego od ruchliwych dróg i poszukać drzewa, czyli olchy, i pozbierać trochę szyszek. Wystarczy 15 minut, aby nazbierać całą torbę.
Sporo osób mówi w ten sposób. Ja nie zbieram szyszek olchy, bo nie wiadomo, co się z nimi działo, czy jakiś tam pies na nie nasikał, czy w ogóle Bóg wie jeden akwarystyczny, co tam się stało z nimi. Ale tak naprawdę, co wiemy, co się działo z tymi kupnymi? Nic. Gdzie one były przechowywane, gdzie je ktoś zbierał, gdzie leżakowały w jakimś magazynie, pudle, worze. Nikt tego tak naprawdę nie wie. A przynajmniej zbierając je gdzieś w lesie mamy tą pewność, że zbieramy je z miejsca, gdzie na przykład nie ma wysokiej emisji spalin, tak, bo samochody nie jeżdżą. Jak widać, zastosowałem mały eksperyment. Otóż 3 szyszki kupionej, 3 szyszki zebrane. Zalałem 100 ml wody i przez 10 minut będziemy obserwować, jak zmienia się zabarwienie wody. Oczywiście nie będzie to trwało 10 minut, ja to ukrócę, ale będziemy mieć porównanie. Jak widać, po 10 minutach różnica jest widoczna gołym okiem. Możemy to jeszcze w różnym świetle zobaczyć. Postaram się wziąć lampkę od akwarium o innej barwie światła. Widać to gołym okiem. Intensywność tego koloru jest o wiele wyższa niż intensywność koloru pozyskanego z kupnych szyszek.